Cześć, mam na imię Rafał Smykowski, jestem reżyserem filmu Ziarno Świadomości. Film był robiony przez 6 lat, całkowicie niezależnie. Opowiada o naturalnym nasiennictwie, naturalnym rolnictwie, naturalnych uprawach. Niesie ze sobą świadomość, nadzieję na zmianę. Jest to film kultowy, zasługuje na kultową dystrybucję, jakim jest kino objazdowe. Wraz z kinem objazdowym jeździli moi dziadkowie, po wsiach puszczali filmy, więc jest to taka kultywacja, kontynuowanie tej tradycji i w ten sposób chcę wypuścić film na świat. No i jeśli chciałbyś się przyłączyć do tej idei, jaką jest kino objazdowe, które ma połączyć widza z filmem i zbudować tą wspaniałą społeczność i niesienie tego światła i świadomości w społeczeństwie, to zapraszam do obejrzenia zwiastuna i na stronę facebookową Ziarna Świadomości. Wdzięczność za pomoc i każdą wpłatę. Zapraszam też do współpracy, jeśli jesteś organizatorem jakiegoś festiwalu bądź masz miejsce i możliwości do puszczenia filmu, to również zapraszam do współpracy. Wdzięczność i światło.